C O S Y.
To jest konkurs już ogólnopolski, także przyjeżdżają uczniowie również z innych miast, nie tylko z województwa śląskiego. Mamy tych uczniów coraz więcej, więc to jest jak najbardziej promocja szkoły Mickiewicza, który językami stoi.
Four-letter word, seal.
Konkurs jest trudny do przygotowania, ponieważ trzeba tutaj bardzo skupić się na kwestiach merytorycznych, przygotować odpowiedni zakres leksykalny, dostosowany i do wieku, i do potrzeb uczniów, słownictwo, które jest potrzebne uczniom też później i w dalszej drodze, ale i też w ścieżce zawodowej, karierze zawodowej.
Patronat nad konkursem objęli europosłanka Jadwiga Wiśniewska i prezydent miasta Krzysztof Matyjaszczyk. Główna nagroda – wyjazd do Brukseli. Czy prowadząca konkurs w języku angielskim czuła tremę przed samymi uczestnikami?
Powiem szczerze, że tak. I nie dziwię się uczestnikom, że też się tremują, bo stanąć z mikrofonem i przeliterować jest naprawdę trudno. Wydaje się, że to jest prosty konkurs, banalny, a jednak mimo wszystko stres robi swoje i czasami najprostszy wyraz wydaje się najtrudniejszy, szczególnie gdy jest to, jeśli to są wyrazy, które brzmią tak samo, a się inaczej pisze, mają różną ilość liter.
Dosyć dużo się przygotowałam i także podrasowałam moją wymowę i wszystko inne. E, ogólnie sam konkurs bardzo mi się spodobał od razu przez ten występ i dosyć miłych ludzi. E, też podoba mi się system, w jaki tam mówimy, po prostu podchodzimy i literujemy.
Jeśli chodzi o przygotowanie do tego konkursu, to ja wiem, ile te dzieci poświęciły czasu, ile ci uczniowie poświęcili czasu, ponieważ jeśli chodzi o eliminację na przykład do tych amerykańskich literowania konkursów, one są bardzo popularne w Stanach. Jeśli chodzi o analizę wypowiedzi laureatów, pięćset godzin w roku poprzedzającym konkurs.
Więc myślę, że wielkie brawa dla tych, którzy odważyli się i są w tym konkursie.
Organizatorzy zauważają, że poziom konkursu z roku na rok jest coraz wyższy.
Poziom uczestników jest z roku na rok coraz, coraz lepszy. Myśleliśmy, że to już jest w tamtym roku sufit, że go nie przebijemy. Proszę Państwa, mamy cudowne dzieciaki, które już któryś raz z rzędu do nas przyjechały i ten rok dał im bardzo dużo.
Zostałem zachęcony przez moją nauczycielkę, panią angielskiego i no myślę, że to jest fajna okazja, żeby sprawdzić się, podszlifować swoją gramatykę.
To jest konkurs erudycji, wiedzy, ale i również silnego charakteru. Proszę Państwa, to nie jest łatwo stanąć z mikrofonem i literować wyrazy przed publicznością, w obecności prasy, nauczycieli obcych, opiekunów, patronów konkursu. Jest to ogromny stres dla dzieciaków. Poziom jest bardzo wysoki, w tym konkursie nie ma przegranych, są sami wygrani.
Jednak taka pewna zabawa, forma zabawy jest to i no po prostu fajna forma spędzania czasu. Przygotowywanie się też było dość przyjemne, bo literowanie mi osobiście się podoba i tak w wolnym czasie sobie czasami jakieś słowo, czy jakieś usłyszy się jakiś angielski wyraz. Myślę, że jest to po prostu miła forma.
Okay, thank you very much. Okay.